Zakopane!
Trasa Lata z Radiem i Telewizją Polską jest jak przebój zespołu Queen. Jak już się rozpocznie, to jest nie do zatrzymania. Dziękujemy, że jesteście z nami. Ale drodzy Państwo, co wy robicie mnie, to na przykład bardzo ciekawi, więc odwiedzamy naszego Facebooka, Telewizja Polska, i pod postem konkursowym komentujecie, wrzucacie zdjęcia, filmiki i pokazujecie, jak się bawicie podczas naszego koncertu. O, ktoś wrzucił zdjęcie Dody i Wandy Kwietniewskiej. No, dziewczyny rozgrzały naszą scenę, to nie ulega żadnym wątpliwościom. Doda, znowu pani Regina komentuje, no tak, i dwa serduszka. Pani Anna Maniak, macham, bo gdzieś jesteście tutaj pod sceną, macham do was. O tutaj, ekstra! Komentujcie, a ja najlepsze komentarze oczywiście nagrodzę. Mam 10 letnich zestawów, w skład których wchodzą, proszę bardzo, oto takie ekstra kocyki. Mam też torby, a do tego dorzucę coś ekskluzywnego, czyli nasze koncertowe koszulki z autografami gwiazd, a gwiazd u nas nie brakuje i ja już zapraszam do mnie. Wielki hałas, Halina Młynkowa!
Cześć kochani, jeszcze raz!
Jest energia, prawda?
Jest cudownie, jest tak jak zawsze po prostu w Zakopanem na koncercie. Jest wspaniale i za to wam bardzo dziękuję.
My tutaj, zobacz, jak się dopasowaliśmy do hitu twojego. Czerwone korale u dziewczyn i oczywiście głośno śpiewaliśmy, tańczyliśmy, ale ja wiem, że mamy lato. Na chwilkę chciałbym wrócić do zimy, pewnej zimy. Czy to prawda, że ty też występowałaś podczas trasy zimowej Polskiego Radia?
Tak, tak, pamiętam to. Oczywiście nie było łatwo, nie było tak fajnie jak teraz, że mogliśmy mieć takie lekkie stroje, ale było wspaniale i pamiętam jedno, grochówkę.
<laughs> Coś czuję, że rozgrzała was nieźle.
Ja tego nigdy nie jadłam, natomiast zawsze mnie bardzo zadziwiały te wielkie kotły i zastanawiałam się, czy ta grochówka jest jadalna i czy jest dobra.
No, na pewno jest smaczna. Ja już próbowałem tutaj zakopiańskich przysmaków. No, brzuszek jest naprawdę, jest mu dobrze. Halino, rozgrzałaś nas do czerwoności i to dosłownie, ale teraz poziom adrenaliny we krwi jeszcze wzrośnie. A może o to zadbać tylko on. Przed wami Michał Szczygieł i jego hit Adrenalina i oczywiście zawsze gotowa Teddy's Army!